Żeby zmywarka działała prawidłowo, sama musi być czysta. Przybliżymy Wam tutaj, co zrobić. Wlewamy ocet do pojemnika na nabłyszczacz. Odkręcamy pojemnik na sól. Czekamy chwilkę, aż nadmiar wody wycieknie i wsypujemy sól. Zachęcam do zajrzenia na nasz kanał po inne przydatne filmy. Zachęcam również do subskrypcji i polubienia tego filmu. Sól wsypana, zakręcamy. Wszystkie ruchome elementy warto umyć, bo gdzieś tutaj może zapodziać się jakaś resztka z jedzenia, jakaś pestka, utknąć i może blokować. Tutaj pokazujemy, że ta górna półeczka jest ruchoma. W zależności od potrzeby można sobie ją ustawić. I te wszystkie ruchome elementy warto umyć, żeby były czyste. I tutaj do tych małych otworków, gdzie wylatuje woda, można posłużyć się wykałaczką. Pod bieżącą wodą nalać tam, gdzie woda wchodzi i kiedy woda będzie miała problem z wytryśnięciem, posłużyć się wykałaczką, żeby wygrzebać coś, co blokuje. Montaż jest prosty, wystarczy z powrotem wkliknąć.
Tutaj filtr, gdzie mogą zbierać się resztki. Musi być on. Tutaj też element ruchomy, też warto go myć. Należy, żeby był czysty. I filtr, który musi być czysty, bo on wyłapuje z prania resztki, ale przy następnym praniu już może je rozrzucać. Uszczelki. Trzeba je przemyć. Mogą być sytuacje, gdzie drzwiczki nie mają możliwości być domknięte właśnie ze względu na brud. I kiedy drzwiczki nie są domknięte, zmywarka nie dopiera. Uszczelki te znajdują się na obudowie i na drzwiczkach. Wsypujemy sól kalcynowaną do pojemnika na kostkę i zmywarka gotowa do używania.